Dobra, to jest najdziwniejsze zamówienie, jakie miałem. Uuu, normalnie mam rower, ale jest w serwisie i mi dziewczyna pożyczyła jej Teslę. Hej, to znowu ja, dla Borisa.
Chcesz e, ciasteczko za to?
Jasne, że tak.
Operator czternaście, w czym mogę pomóc?
Kobieta zapłaciła mi za pizzę. Między banknotami była karteczka z prośbą o pomoc. Napisała: proszę pomóż. Jesteśmy pod kwiaciarnią w dzień świętego Walentego. I nie wiem, czy potrzebna jest mi torba, w razie czego wezmę torbę. Ja, ty Sawa, to tu. O, super. Dzień dobry. Jak powiem się lepiej włożyć do torby, czy samochodem?
A pan samochodem? Może być... E...
Dobra, to wie pani co, ja pójdę odłożyć torbę i zaraz wrócę, po prostu wezmę to w ręce. W zasadzie to mogę wziąć torbę na plecy. No dobra.
Sześćset, tak?
E, sześćset, tak. Dziękuję. Dobra, to jest najdziwniejsze zamówienie, jakie miałem do tej pory, żeby mi tylko ten balonik nie wypadł. Ale wieje, Jezus Maria, nie przemyślałem tego. Teraz muszę omijać krzaki. Uuu, o, brakowało. <laughs> Pewnie, tak, pewnie na GoPro nie było widać. Tam było ślisko i prawie się z tym przewróciłem. A proszę, otwórz się bez pomocy kluczyka. O nie, otworzysz się. Patrzcie, mam aplikację i mogę teraz... A, to już odebrałem. No co jest? Okej. Okay. Nie, my jak małego gacka. Trzeba będzie jechać bardzo ostrożnie. Nic dziwnego, że to zamówienie było warte trzydzieści złotych. Jak tu takie akcje się od Janie Pawlają. No i co jest? Czemu mogę to od... Czemu nie mogę tego? Dobrze, że to nic na ciepło, to przynajmniej nikt mnie nie zabije. Odebrałem zamówienie sześćset, ale nie mogę tego potwierdzić. Wyślemy im zdjęcie. Zrobione, pięknego dnia, dziękuję. No i co? Nadal nie mogę. Okej, jest. Ale to się będzie dziwnie jechało. Będę musiał jechać bardzo ostrożnie, żeby ten balonik nie wyleciał. Idealne miejsce, by użyć autopilota. O, patrzcie. U. Asystent, a wieszcie co? Bo może on, to może moja kamera zasłania tę kamerę Tesli, która służy do obserwacji, czy na miejscu pasażera siedzi żywy człowiek. W poprzednich wersjach Tesli ludzie uruchamiali autopilot i odpalali sobie laptopa. Tu jest kamera, która mnie obserwuje, czy ja siedzę na miejscu pasażera oraz czy patrzę na drogę, a jakbym na przykład wyciągnął telefon i zaczął scrollować sobie Instagrama, to autopilot zostanie zablokowany na jakiś okres czasu. Wtedy to jest ta podstawowa wersja autopilota. Nie ma opcji automatycznego zmieniania pasów albo przejechania od punktu A do Z. Sam zahamuje. Patrzcie, sam hamuje. Jednak mam nogę na pedale, żeby móc go docisnąć. O, to wymaga przyzwyczajenia, to jest stresujące. Na szczęście czuję pod butem, jak po prostu ten pedał się sam wciska. Nie ufać maszynom. Zresztą, że autopilot w tej Tesli trójce działa tylko na podstawie kamer. W starszych S-kach był po prostu radar, tak jak w statkach nawodnych. Jak zmieni się na zielone, samochód sam ruszy. Dobra, walentynki trzeba zacząć. Ojej, i tutaj gdzieś wjeżdżamy na ten wiadukt przed nami. Włączyć wszystkie systemy, przejmuję na ręczne sterowanie. O, nie za szybko.
Ciekawe czy, ciekawe czy pokona mi tę, ten wiadukt automatycznie. O, o, o! Asystent zakrętów jest aktywny. Uuu. Tu jest ograniczenie do trzydziestu, więc pewnie ten facet w starym Focusie za mną jest wściekły. Dlaczego jadę zgodnie z przepisami? I teraz powinien wystrzelić? Nie, jedziemy trzydzieści siedem. Wow, Elon Musk, co ty robisz? Czemu, czemu jedzie powyżej limitu? Co się dzieje? Panie władzo, to nie ja! Samochód przejął sterowanie i zachęcił mnie do łamania przepisów stanowych. Tesla, czemu ty krzyczysz, że jadę dwa powyżej limitu, skoro to ty prowadź? O kurde! Strefa czystego transportu. Hurra! Jesteśmy wpuszczeni tym pojazdem. Dostarczamy to do ambasady Izraela. Nie, to byłoby, to byłoby chyba najdziwniejsze. Czy ja to mogę w prawo? Nie dotyczy rowerzystów. Oczywiście, wszystko dla tych rowerzystów. Kurczę, ciekawe jak rowerzyści dowieźliby kwiaty. No matko, a ja muszę taki zrobić zygzaka. Samochód ma plusy i minusy. Na przykład samochodem nie dowiózłbym tego balonika. Znając mnie bym dał, ale myślę, że kwieciarni by się to nie spodobało. Jednak rowerem bym już tu był dawno i bym wjechał pod prąd. Samochodem muszę robić wszystko dookoła, żeby jechać zgodnie z prądem. O Jezu, to jest taki wielki blok. O, nawet jest miejsce parkingowe. Ja, jak dobrze. O, o, nawet jest takie miejsce parkingowe nie między samochodami, tylko po prostu. Hurra! Zaparkujmy równo, żeby zmieściło się jeszcze piętnaście innych samochodów. Takich klientów szanujemy, bo dostałem kod do drzwi. O, działa, działa, działa. O, o. Ach, ten balon to jest jakaś wyższa poziom, wyższy poziom trudności dostarczania. Co ja się wpakowałem? Ciekawe, czy jest winda. Może lepiej nie jechać windą, bo jeszcze mi wciągnie balonik między windę a piętro. Uwielbiam stare windy. Nie dość, że można poczuć historię na własnej skórze, to jeszcze czujesz, że żyjesz. Ale się wpakowałem z tą dostawą. Trzeba było zostać tu przy pizzy. No patrzcie, i tu jest trzydzieści, a ja mam jeszcze co najmniej dwadzieścia pięć numerów wyżej. Albo jestem bardzo głupi, albo to jest bardzo skomplikowany budynek. Wyjrzę przez balkon. Nie lubię takich sytuacji, bo tracę na to dużo czasu, a to jest sytuacja, która bardzo rzadko się zdarza. Dzień dobry panu, jestem pana dostawcą kwiatów, tylko jestem na czwartym piętrze i tu są numery dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. Okej. Dobra, dobra, to sobie to wyobrażam. Dzięki. Czyli to jest inny budynek. Jezus Maria. Tu jest nasz numer. O, i tu jest cywilizowana winda. Dzień dobry panu. Patrzcie, jestem eleganckim człowiekiem. Nie przeszkadzać gra. Proszę bardzo. Ohu, the pick up from Japonki. Ciekawe, czy ktoś zamówił Japonki, czy to jest... A, to jest sushi, tak, no mogłem się domyślić. W sensie nie, że dziewczyny, tylko takie klapki. Wszyscy idą z kwiatami, co za piękny dzień. Musimy skręcić w Lwowską, która jest tam. Tutaj też były sceny z serialu Zamiennicy, czyli o takich przygodach taksówkarzy. Trochę tak się czuję. Jak taksówkarz. Taksi i pizza to to same zawody. Jeden pasażer krzyczy i wymiotuje, a drugi pięknie pachnie. Jaki śmieszny pies ma sweterek. Muszę gdzieś tutaj zaparkować, koło restauracji Japonki. Japonki, Buns and Booties? Buns and Bottle. Przepraszam, dziewczyny z Tindera zryły mi głowę. O, są Japonki. Czy ja mogę tu skręcić? Dobra, tutaj sobie zaparkuję. Przyjedzie czy nie przyjedzie? No przyjedź. Dasz radę? Oj, bez przesady. Moja babcia by tamtędy przejechała autobusem. Jeju, ile sushi.
Hej.
Agata? Nie.
Cezary. Dziękuję.
Dzięki, czekaj.
Coś jeszcze? O, super. Dzięki.
Trzymaj się, hej.
Dzięki. O, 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 o. Na złotej? Że telefon trzydzieści minut przed dojazdem, przyjechałem za osiemnaście minut. Dzień dobry, z tej strony pana dostawca sushi. Ja mam do pana osiemnaście minut, właśnie odebrałem pana zamówienie.
No dobrze, to, a podjedzie pan tam pod tą gitarę przy Hard Rock.
E, pod gitarę, dobrze, możemy się tam spotkać, pod gitarą.
No ja za dziesięć minut zejdę.
Dobrze, ja będę za osiemnaście. No, możemy podjechać pod gitarę, tylko ja tam stanę na postoju dla taksi. Pewnie ci ludzie się strasznie wkurzą. Ale dobra, no co mnie to obchodzi, jacyś taksówkarze. Taksówkarze zawsze zły. Będę za sześć. Dziwne, że chciał pół godziny przed dojazdem. Przecież pół godziny to jest kupa czasu. Pół godziny to ja jeszcze byłem tam wtedy na filtrach, szukałem adresu tego człowieka z kwiatami, który chciał kwiaty, gracza. Ciekawe, co będą grali na walentynki. Pewnie w takie romantyczne gry na Steamie, ale ja to zawsze nie klikałem, no bo <laughs> to było zawsze super cringe'owe. Dostałem cukierki, bardzo mi miło. Och, teraz zjem się zadławię i wjadę Teslą w biurowiec, która... Nie. Ale by był zwrot akcji, co? To byłby ostatni odcinek dostawy Wolt. Bardziej by bolała tylko banicja na Wolcie. Tutaj każe mi zawrócić jakimś skrótem. A, tu jest wjazd. Jego łatwo prze przeoczyć. Ale wjeżdżaliśmy tu w ostatnim odcinku. Czy teraz nikt nie jedzie? Nikt nie jedzie. Whee! O Jezu, dzieci zawsze tak wolno chodzą. Na szczęście tutaj nie szukamy miejsca parkingowego, bo mam traumę w szukaniu tutaj miejsca parkingowego po poprzednim odcinku. A, jak na złość teraz znalazłem. Używamy tej uliczki jako skrót, skręcimy w Emily Plater i tam wjedziemy. S T A! Patrzcie, pamiętacie Suzuki X dziewięćdziesiąt? Też miałem tę rejestrację z S T A. Teoretycznie zgodnie z nowymi przepisami mogę tutaj zaparkować, ponieważ tu się kończy pizzy. Czy tak ciasno tu jest? X dziewięćdziesiąt to bym tutaj manewrował na milimetry, ale tutaj jak mam te wszystkie kamery i czujniki, dzikie węże. O, super! A, czy on jest gdzieś tu? To jest chyba najgorszy spot na świecie. O Jezu, ktoś mi tam trąbi. Ach, świetnie. On sobie tu wjechał? O, tam jeszcze policja jest. Pan Cezary? Tak? Dobra, już wysiadam i panu daję, tu mnie taksówkarze zaraz zabiją. Normalnie mam rower, ale jest w serwisie i mi dziewczyna pożyczyła jej Teslę. Proszę bardzo.
Dobra, dzięki.
Nie ma problemu. Dostałem jeszcze dwa cukierki, ale możemy się podzielić, bo jeden był dla mnie. Okej. Nie ma problemu. Znów mamy zamówienie z Japonki na Lwowskiej. Arigato! Ale oni co tu robią? No nie, no, no tyle jest miejsca. To z drogi! Co się dzieje? A, bo oni tu robią jakiś gambit śródmiejski. Czemu nie może tego zrobić, po prostu zjechać do krawędzi, tak żebym ja mógł przyjechać? Dlatego nie widzę sensu wjeżdżać w tę część Warszawy. Wleczysz się dziewięć na godzinę. Rowerem już bym był dawno na miejscu. Bez sensu. Bardziej od rowerzystów korki generują i ludzie wlek- wlekący się dziewięć na godzinę, żeby znaleźć coś wolnego. O, a ten co? No co on robi? Co on robi? No przejedź! To jest jakiś napad?
Co to k***wa napad?
I tak by się tu nie zmieścił, nie wiem, on chciał tu zaparkować, nie wiem, ludzie są tak dziwni. Oh, w końcu w domu. Wie dobrze, zostawię ten samochód na środku ulicy i tak nikt nawet się nie zorientuje. Pomyślą, o, pewnie czeka na wolne miejsce. A w tym czasie ja będę odbierał pyszne sushi z Japonii. Albo po prostu stanę w bramie, tak jak ostatnio. <laughs> Tun, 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 tun. Stop. Okej. Czy miejsce z tyłu jest zostawione? On przejedzie? Przejedzie. No, bez problemu, wszyscy mnie mijają. Śródmieście Warszawy to dżungla. Hej, to znowu ja. Dla Borisa.
Pięknie. Chcesz e, ciasteczko za to?
<laughs> Jasne, że tak. Dla Borisa.
zero sześć dziewięć?
sześć dziewięć, tak.
No to proszę.
Nice. Dzięki. Na razie. O, stawki. Wbijaj na stawki mała. Wejdź zabawki mała. No i teraz myślą, że tu będą gdzie wolne miejsce, a tu bęk, brama. Nie ma wolnego miejsca. Wbijaj na stawki mała. A nie, zaparkował tam, ale jaja. Co ja tu dostałem? Ciasteczko z wróżbą. Następne zamówienie będzie do Krakowa. O, patrzcie. Strawberry and pistachio sandwich. Ale super! Porsche jedzie pod prąd, ale jaja.
Mało brakowało i bym się bał. Byłem na dobrej drodze, ale kurczę mi wyjechał.
Wow, ale kurde mi wyjechał.
Nie mów mi o karmie.
Akurat wtedy ładowałem GoPro, miałem podłączone do powerbanka, jednak na szczęście Tesla ma non-stop wbudowany wideorejestrator, który nagrywa ze wszystkich czterech stron. Znając życie i znając nagrane z kamer, nie wyglądało to tak dramatycznie, jak było to w rzeczywistości, ale
Marysia była lekko w szoku.
jechałem na autopilocie i byłem cały czas skupiony, dlatego nie ufałem w stu procentach maszynie. Trzeba uważać na takich walentynkowych kierowców, jak na przykład, o proszę. Widzicie? Ale na szczęście jesteśmy już na Muranowie. Widać moje liceum, ale jaja, miliony wspomnień. Jezu, ale ze mnie meloman. O! Tu w pierwszym odcinku złapała nas policja! W dwa tysiące piętnastym. Jezu! To było dziesięć lat temu. Słuchajcie, jestem... Elo, nie teraz. Ale jestem stary. Ach, kiedy to wszystko zleciało? Gdzie można z tego żartować? Tak, to jest takie jakieś losowe, dziwne wspomnienie, jak moda na palenie sziszy. Ale w pewnym momencie patrzysz na dwanaście miesięcy w swojej galerii na telefonie i naprawdę do ciebie dociera. Wow. Czas nikogo nie oszczędza. A, super, dzięki mordo. Tu on napisał, że to jest wyjście przy aptece slash przystanku autobusowym. O, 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 o. Na szczęście mamy wolne miejsce i będziemy mogli wejść. A, może on Rossmann zrozumiał jako apteka. O Jezu, tu jest takie miejsce z tymi krawężnikami, że ja temu trochę nie ufam. Niezły fart. Zawsze znajduje się jedno wolne miejsce specjalnie dla mnie. Jakbym żył w symulacji. Słuchajcie, lokacja jak z Mirror's Edge. Mirror's Edge ta główna bohaterka by zaczęła skakać po tych lampach. Hi. Dzień dobry. Kolejne zamówienie z jakiegoś dwa punto. Dwa punto? Dwa punta. O, może jakaś włoska restauracja. O, jest Il Punto. Tylko jak ja tam wjadę? Dobra, czekałem pięć minut, aż zmieniał status na ready. Jest ready. Dzień dobry.
Dzień dobry, zapraszamy, zapraszamy, proszę do siebie.
Wolf? Tak. osiem sześć jeden. Dla Magdaleny. Dzień dobry, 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 dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czemu to mi pika, że mam niezapięte pasy, jak jestem na P? Ale ojej, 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 trochę zbyt pewnie wjechałem na skrzyżowanie. Ale już prosta droga. Jedziemy na Jagiellońską, na drugą stronę Wisły. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, akceptując to zamówienie. Myślę, e, dobra, ważne, żeby coś było. Jak my potem wrócimy? Już jesteśmy na Jagiellońskiej. Nie wiedziałem, że Jagiellońska w ogóle się tak ciągnie. Wiedziałem, że to jest długa ulica, Ale żeby szła przez kilka dzielnic, to mnie zaskoczyło. I śmiesznie, takie małe samochody jak Citroenki stoją na chodniku, a wielka ciężarówka zmieniła się na jezdni. Lepiej zaparkować na jezdni, bo to wygląda estetyczniej. Będziesz rozładowywać, czy mogę zaparkować za tobą? Okej. O, kod do domofonu. Takich widzów szanujemy. Ciekawy design. Żółty bym zmienił. Ten żółty wygląda trochę. Dzień dobry. Proszę. Na Jagiellońskiej. Ani szczęścia, ani przyszłości. Wracamy po kilkudziesięciominutowej przerwie do Nona Pizzeria. O kurczę, nie ma tutaj podwórka, no nic. Hej, trzy pięć pięć gotowy, czy jeszcze chwilę? Eee, chwilkę.
Ale zaraz ci powiem. Zaraz zaczniemy robić, bo już kończymy jedno większe i zaraz w pierwszej kolejności ci zrobimy. Niech pan wejdzie. trzy pięć pięć, tak?
trzy pięć pięć, dzięki. Gracias. Dziękuję.
Dzięki.
Uuu, patrzcie, już się powoli zrobi ciemno. A dopiero gdy zapada zmrok, w Wolcie pojawia się bonus plus trzydzieści stopni. Dzień dobry, tam było gotówka o sześćdziesiąt pięć.
Reszty nie trzeba.
Dzięki. Smacznego.
Operator czternaście, w czym mogę pomóc?
E, dostarczyłem pizzę na Niepodległości z mieszkania dwa. I kobieta zapłaciła mi za pizzę i między, między banknotami była karteczka z prośbą o pomoc. Napisała: proszę pomóż.
Dobrze, to jest Niepodległości czternaście Mokotów?
Moko- tak, Mokotów.
Widział pan, ile osób jest tam w mieszkaniu?
E, roz, rozmawiałem tylko z tą kobietą, ale chyba do kogoś mówiła jeszcze zanim otworzyła mi drzwi, jednak nie wiem, ile tam jest dokładnie osób.
Numer do pana to ten zakończony osiem pięć, tak?
Tak?
Jak się pan nazywa?
Wolałbym zostać anonimowy.
No dobrze, przekazuję do służb. Dziękuję.
Dziękuję.